Jesteśmy młodzi, musimy czuć wiatr we włosach, dopóki jeszcze są.
Kocham cię.
Kochani, uwierzcie, naprawdę cuda się zdarzają.
Listy do M3. Dziś o 20:35 w TVN.
Jezus, jest coraz lepiej.
Możemy się umówić.
Twój mąż też będzie.
Premiera telewizyjna. Powraca serial Usta Usta. Po dwa odcinki od środy o 21:40 w TVN.
Nowy rok, nowe wyzwania. By sportowe postanowienia łatwiej było realizować, Lidl przygotował wyjątkową ofertę. Każdy znajdzie coś dla siebie. Od sprzętu do ćwiczeń w domu po odzież. Już od poniedziałku funkcyjne leginsy damskie w supercenie od 24,99. Dresowe spodnie męskie hit jedynie 34,99. A wytrzymała antypoślizgowa mata do ćwiczeń tylko 29,99. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Kosmiczni obrońcy. Obejrzyjmy Najazd Wikingów.
Nie, kosmicznych obrońców.
Najazd Wikingów.
Hej, namyśliliście się?
Cokolwiek oglądasz, filmy smakują lepiej razem. Z Lay's.
Cześć, chodźcie.
Sponsorem programu jest wytwórca wyrobu medycznego Herbapect Junior na kaszel suchy i mokry.
Na jednym z osiedli, kilkanaście kilometrów od centrum miasta, mieszka 25-letnia Justyna Majewska. Po śmierci rodziców, którzy zginęli w wypadku samochodowym, kobieta przejęła opiekę nad swoim młodszym bratem.